Śpisz przez trzy dni jak zabity, a potem straszysz dzieciaki? Doskonały start, trzydziesty pierwszy.
Gdzie jestem?
Jesteś w raju, nie widzisz?
Idźcie.
Okej, starczy już żartów.
Jezu. Jak wielu ludzi tu umarło.
O nie, jakieś dziecko tu umarło. Boże, jak...
Uff.
Zaciąłem się! Uciekając przed nim! O Boże! Musiałeś go zabić, co nie? A, cholera! To był... To był mój brat. Chciałem go zobaczyć, dlatego tu przyszedłem.
Spokojnie, już dobrze. Sprowadzę pomoc. Leż spokojnie. Lena tu będzie lada chwila.
Gazę! Musisz znaleźć jakąś gazę! O, i alkohol! Daj razem! To zatrzyma krwotok.
U, ale była.
Szybko, proszę!
Uspokój się, okej? Sprowadzę pomoc.
Ile razy jeszcze powiesz, że sprowadzisz pomocy, debilu? No, czy ja mam tu na górę wskoczyć? Tylko jest pojebany? Jak ja mam... Kurwa, jak ja mam tu wejść? Dobra. No przecież trzymam tą spację. A. A gdzie ty jesteś, ty szmato? Mogę tu wskoczyć i nic nie zrobić? No, ciekawe. What the fuck, jak ja mam tam doskoczyć, kurwa, niby?
Nieopodal Wefy i Mirmaru, otoczone przez zombie.
Jak tu spaść?
Musimy mu pomóc.
Ale gówno. Ciekawe. O kurwa! Misklik. <laughs> Okej, teraz tu ich jest fuj. Nie! Kurwa, Pongowski się odpalił. No zaś to się odbiło! Wiesz, że ja tego może prawdopodobnie nie przejdę?
No nie gadaj nawet mi.
<laughs> Czekaj.
Aż takim nubem chyba nie jesteś.
Dobra, mamy to. Szybko. O kurwa, dawaj to. Dawaj to.
Spike, skończyłem z samochodem.
Wow, zostaw mnie. A, bo to w tej grze jest ten pojeb, nie?
Jaki pojeb?
Yy, ten co... Yy, to ma matkę, kurwa, z kartonu.
Ta.
<laughs>
<laughs>
Mamusia. Czy ja mogę zrobić tak jak w C S-ie? Kurwa. O, o, o! Jezu, ale catch.
Pike w całej dzielnicy siadł prąd.
Ale wiesz, będziemy grać w nocy?
Co jest grane?
<laughs> Wiesz, że będziemy grać w nocy?
Co? No wiem. <laughs> Pamiętam, pamiętam tą misję.
Najwięcej punktów będziemy wtedy dostawać.
Ja pierdolę, co za zjeb.
Także się przygotuj. <laughs>
Jest jakaś gra, w której ty nie jesteś spocony? Chuja. Jasna dupa. No uciekaj. Jebą przetrwania. Już mogę cię zaprosić. Ej! To jest cyber...
Co?
Ty co cyberpunkowe.
Raportuj.
Wiesz co? Ten most.
Możliwe, że za chwilę spotkam przywódcę wieży.
Zrozumiano. Potwierdź jego tożsamość i niezwłocznie się z nami skontaktuj.
Nie. Nie zrobię tego, nie jestem konfidentem. Jakaś misja?
Dobra robota, trzydziesty pierwszy. Znaczy Crane, prawda?
I to to tyle? Za frajer.
Crane.
O, witam.
Słuchaj, Brecken ze zwiadowcami byli wczoraj po zrzut poza wieżą.
O, witam.
Utracił ludzi przez Gryzoń, dał ludziom Raisa się zaskoczyć, zebrał tęgie manto i stracił towar.
Dzień dobry, koleżanko.
Teraz chce pójść po następny zrzut całkiem sam. Nie może tego zrobić, a ty musisz mnie poprzeć. Łapiesz?
Oczywiście.
Boską.
Co ty robisz? Co ty, kurwo? Do, po do Polaka, tak? Gdzie jest ta skrzynka, w której...
Tak.
Zabijamy go? Aha.
No już nie ma. <laughs>
No to fa fajnie. <laughs> Dobra. O kurwa, to wybuchnie.
Coś, co ty robisz? Brawo, wirale.
Jasna.
No geniusz po prostu. Idź na górę.
A co z nimi?
Idź na wagon.
Uważaj, będzie ten agro na niego.
Nie!
O kurwa, w rurę.
Kuźwa! Nie w butle, idioto.
Ale dostał pysk w butle. <laughs>
W butle będzie strzelał.
Nie strzelałem, to walnąłem go rurą akurat.
Kuźwa, co jest?
O nie, znowu!
No kurwa. Geniusz, no.
Co to jest za gra? Czy ty widzisz, jak ty otwierasz ten lockpick?
Nie mam miejsca w ekwipunku.
O kurwa. Odjebałem. Chyba.
Ja mam mroczny sierp.
Kurwa, ja muszę jeszcze raz iść na górę.
No nie gadaj nawet.
Ja ten dom przeskoczyłem.
Znam sposób, dzięki któremu...
O, ja mu dałem bombę.
Co mówi zombie do swojej zarażonej żony? Nie wiem i nie chcę wiedzieć. No zgadnij!
Tobie co, na suchary się zebrało?
No dokończysz, kurwa, ten żart? Co szmaciarz. Czekam, aż dokończy żart i co i... I nie dokończył.
Tak, z burger się znalazł.
To nie jest raz jaki. No ja chciałem wiedzieć, jaki jest żart.
Mam leki przeciwpadaczkowe.
Dzięki. A jak poszło z Gazim?
Nie żyję.
A umiesz tak? <laughs>
No jeszcze nie mam takiego levela. Właśnie mówię, że zrobisz tego. Z W W E, jak to się nazywa? Patrz, brakuje mi słowa. E, nie, a kurwa, R K O ty widziałeś, to jest dropkick, drop, dropkick to się nazywało.
R K O? Ale nie strzelaj we mnie.
Czy ty nie dostajesz hita?
Dostaję.
Oj, kurwa, ja też. No dobra, i co teraz? Jak teraz mam stąd zejść, tak? Ty debilu!
<laughs> No nie podpalaj, debilu, no.
No właśnie.
No debil, no.
<laughs>
Jade, słyszę cię. Coś nie tak?
Nie, tylko... Posłuchaj, Crane. To, co robisz, wymaga nie lada odwagi.
Tak, wiem, mam dużego kutasa, dziękuję.
Wiem, że zdecydowałeś się na...
O kurwa. Też spadłeś?
Debil.
Jakiś chłop do nas dołączył. Łowca sprint.
O kuźwa. Chodź tu do mnie szybko.
No czekaj, bo ja nie żyję, ja spadłem. Kurwa.
Musimy niszczyć gniazda.
Jakie gniazda? O czym ty do mnie?
Chodź tu do mnie.
Ale na samą górę?
Musimy trzymać... Tak.
Kurwa, jak jest na samym dole.
Nie, coś tu nie gra.
Bo on nas widzi, słyszy. Musimy trzymać się razem.
To zejdź na dół szybko.
Twoja lampa nie działa! Użyj flary!
What the fuck is this? Jak ja mam się przed...
Dasz radę mnie zrobić?
Gdzie on jest?
Musimy dojść do tych gniazd. Ty żyjesz?
Trafił cię doskokiem, nie.
Wiem.
Jak to przerwałeś mu doskok?
Latarką.
Chyba zniszczył mi latarkę.
Nie może ci zniszczyć latarki.
No i kur... Nie, jeszcze... Nie, rozdobałem się. Nie doczytałem się.
No musimy...
No co jest? Skocz tu, debilu! Chuj, ja tu nie, ja tu nie wejdę, nie?
Bij gniazda. Dorwał mnie.
Nic nie poradzę.
Dostał. Kurwa, zaraz zginę. No gdzie jesteś, psie? Nie, dorwał mnie. Kurde. Za dużo ich tam było.
Koniec.